Cześć, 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 witajcie, witam was w kolejnym odcinku z Daily Prac na serwerze Santori. Aktualnie sobie biegnę po moje burrito kurierkę, bo następnym naszym zadaniem jest nie nagrody, no w ogóle nagrody to ja pomijam, randomowo sobie biorę. Paczek, 75 paczek jako kurier. Wczoraj mieliśmy autobusy, dzisiaj mamy kuriera. Z jednej strony fajnie, bo szczerze mi się <laughs> dzisiaj nie chce robić tego daily, a akurat na kurierce to bardzo szybko pójdzie. Widzę, że ktoś tutaj miał kulisy ze znakiem. No, życie, ale ładny kolor, nie powiem, oprócz tego czarnego, ale tak to git. I sobie pobiegniemy właśnie tutaj jako kurier. Widzę, że w dzisiejszej pracy to troszkę zarobimy, nie będziemy na minusie. Bierzemy sobie kurierkę i udamy się do Los Santos, bo tam w Los Santos mamy najbliżej bodajże punkt załadunku. Tylko ja nie pamiętam zawsze, który <laughs> klawisz. O, ten klawisz, dobra. Punkty ulepszeń. Jak widać, tutaj mam prawie wszystko wymaksowane, oprócz ostatniego, nie? Ale to bierzemy sobie solo, bierzemy level 4. O, jak widzicie, nawet <laughs> mam jakieś tutaj zlecenia. Nawet sam nie wiedziałem. Widzę, że tutaj tak, pojedziemy może sobie tu 3 paczki. Pojedziemy tam, gdzie jest najwięcej paczek, czyli 5, czyli w stronę Montgomery i sobie tam pojedziemy. No to jak już mamy, no to rozpoczniemy, nie? No to widzimy się na miejscu. Jesteśmy właśnie na miejscu, bierzemy sobie paczuszkę i doręczamy do naszego klienta. W ogóle ostatnim razem mieliśmy troszkę na plusie, na tyle dobrze. Uciekaj mnie z tą muzyką, proszę cię stąd. I tak fajnie, spoko, tylko gdyby nie domek trzeba było płacić, ale tak to fajnie, super. Oczywiście ja sobie chwilę z wami pogadam, później sobie zrobimy timelapsa i chyba w trakcie montażu będę wam wrzucał, kiedy ja skończę tego timelapsa albo skończę pierdolić, żeby było wam wygodniej. Dopiero pomyślałem <laughs> przed rozpoczęciem tego odcinka, ale oczywiście mój mózg myśli trochę później. Jak mówiłem, ja jestem ostatnio w trybie pracy i aktualnie jestem po nocce znowu i dzisiaj znowu jadę na nockę, więc postaram się dla was jak najszybciej to po prostu nagrać, wrzucić i w miarę, żeby było oglądalne. Widzę, że tutaj już powoli paliwa nie mam, tylko ostatnio jak tutaj próbowałem zatankować sobie ciężarówkę, to nie mogłem zatankować ciężarówki. Nie wiem, co się tutaj dzieje, czy to jest stacja zbagowała się, czy po prostu jest jakiś problem z tą stacją, albo nie uzupełnili paliwa, to też tak jest możliwe. Choć wolałbym stary system paliwa, który był na serwerze, bo po prostu nie jest to zależne od gracza, bo jak wiadomo, tutaj ceny paliw to strasznie idą do góry, bo gracze sobie wysyłają takie kwoty i oczywiście coraz drożej jest tym paliwem w stosunku do zarobków. Nie wiem, czy administracja pilnuje tej gospodarki, czy po prostu gospodarkę sobie wymyśla gracz. No z jednej strony fajnie, bo w realnym życiu po prostu Tak naprawdę rynek ustala właśnie obywatel, pod jakim względem. Oczywiście są osoby nad nami, które po prostu mówią, dobra, tyle to będzie kosztować, ale osobiście konsument, który chce kupić, nie wiem, słuchawki, po prostu jest w stanie dać te pieniądze. Na przykład, nie wiem, słuchawki kosztują 250 zł, takie w miarę średniej półki, a wiadomo, w ogóle rozpocząłem to zadanie? Rozpocząłem, dobra. I konsument powiedzmy powie, a dobra, stać mnie 250 zł dam, ale jak te same słuchawki podobnej firmy i tej samej jakby jakości wykonania, tylko zmienia się wiadomo marka, czyli logo, tak naprawdę płacimy głównie za logo, a nie za markę, to po prostu na przykład te słuchawki kosztują 1000 zł. I czy jesteśmy w stanie dać? Nie, bo zazwyczaj szkoda nam 1000 zł na jakieś po prostu głupie słuchawki, ale bynajmniej ja, nie wiem jak w większości ludzi. Ja nie jestem w stanie dać za słuchawki, które mogą mi spaść, mogę je uszkodzić. Wolę jakiś tańszy odpowiednik, który po prostu ma tą samą jakość dźwięku, bo to jest po prostu oczywiście nie styl Series, bo to wiadomo, na przykład te słuchawki to są jakieś z kosmosu zrobione, oczywiście, ale lubią się często psuć. Ostatnio ludzie narzekają, że ta firma strasznie poszła w dół, jak chodzi o jakość wykonania materiału, na przykład, nie wiem, nauszników czy cokolwiek, a sam dźwięk fajnie oddaje, ale wiadomo, delikatnie usiądziemy, przygnieciemy i już te słuchawki się nie nadają do użytku. Ale cóż, i tutaj mam dwie ostatnie paczki, czyli tak naprawdę miałem tylko 10 paczek tutaj. Dziwnym trafem. Nie wiem, jak to się stało, że w ogóle o nich zapomniałem, czy po prostu mnie gry wyrzuciło, czy powiedziałem, nie chce mi się, szczerze nie wiem, ale z jednej strony fajnie sobie rozpoczęliśmy, nie musiałem nigdzie jakoś jechać, tylko od razu sobie rozpocznę pracę. O matko jedyna, nie, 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 nie. Wiecie co, ja sobie muszę chyba grę wyciszyć, choć ostatnio preferuję sobie tutaj z dźwiękiem grać, choć ja nie jestem do takich rzeczy. Sobie ściszymy gierkę. A, 1%, coś tam usłyszę. Jak to coś będzie gitary japę, to <laughs> może usłyszę. Ja muszę wkupić w ogóle w końcu tego Fiata, czy... To, tak, to jest Fiat. Tego Fiata, tego dostawczaka, bo widziałem, że ludzie jak go strasznie ulepszą, to on się fajnie trzyma drogi. Więc to nie wiem, czy to nie będzie nasz cel, tak, Fiat. No dobra, sobie jedziemy do następnych punktów. Już zarobiliśmy 82 tysiące, czyli tak naprawdę na jeden dzień domku mam i nawet mi pozostanie, tam około 7 tysięcy, więc spoko, sobie idziemy tutaj. Oczywiście tam będę miał mniej paczek do rozwiezienia, czyli około dwa pełne takie kursy, ale Dobra, tutaj sobie ustaniemy. Dajmy sobie załaduj. Ja zawsze zapominam, jak jestem po dłuższej przerwie w tej kurierce i chciałem sobie tak na kurierce pojeździć, to zawsze zapominam, jak się tutaj rozpoczynało. Taki dziwny ten. Widzę, że oczywiście San Fierro nigdy nie dostaniemy, choć jak jestem tutaj, ale dobra. Mamy głównie Los Santos. To zróbmy sobie tak. Zróbmy tak, tak, tak. Tilmore i Fort Carson. Włącznie mamy 20 paczek, więc no tak naprawdę już 30 mamy. No praktycznie mamy połowę, więc jak to se załaduję, to do was wrócę i sobie jeszcze z wami pogadam chwilę. Mam nadzieję, że taki film będzie lepszy niż timelapsy i prawie zero gadania. W ogóle wam opowiem, o co chodzi z tym daily. Cały ten zarobek, który mieliśmy, albo na plusie, albo na minusie, wiadomo. Całą później kwotę po około 7 odcinkach, nie dajmy do 9, żeby mieć te 3 skrzynki, czekajcie, trzy skrzynki po prostu do otwarcia, czyli włącznie 9 po prostu dni, 9 daily, czyli 9 odcinków. Sobie po tych 9 odcinkach zrobimy podsumowanie pod względem zarobienia całej tej kwoty, które my tu zrobiliśmy. Jak mówiłem, poza odcinkami nie mam prawa zarabiać. Choć chyba dodałem jeden punkt, że mogę zarobić tylko kwotę na opłatę domku, czyli tam jakichś tam większych pieniędzy nie będę brał pod uwagę, czyli ja sobie pójdę do byle jakiej roboty, aby sobie tylko zarobić na tę opłatę domku, jak gdzieś wyjadę. Ewentualnie po prostu te pieniądze, które zarobiłem, sobie usunę, ale jeszcze się nad tym zastanowię. I te wszystkie pieniądze, które zarobiliśmy w tych pracach, czyli w przeciągu tych 4 odcinków, dokładnie mówiąc 3, mieliśmy tam troszkę na plusie, to po prostu złączymy sobie tą kwotę w jedną kwotę. I jak na przykład po tych 9 odcinkach zbierze nam się pół miliona, za te pół miliona albo kupujemy samochód jakiś, robimy sobie z niego daily projekt jakiś po prostu, czyli to będzie jakaś druga seria, czy łączona z tą, albo po prostu na przykład będziemy tuningować sobie jakieś dane samochody, które ja już po prostu posiadam. O Jezu, ja w ogóle źle pojechałem. Zagadałem się i źle pojechałem, ale to już trudno. I z tych pieniędzy na przykład do tego pół miliona, jak sobie coś nam zostanie, ulepszamy jakieś pojazdy, które mam tutaj na koncie, jakieś tam <laughs> perenie, ale może i nie, ale nie wiem, nawet jakie mam samochody. Tu mam masę tych samochodów, które po prostu kiedyś nakupywałem, o tak o, Mam tu organizację, ale ta organizacja już dawno podupadła i <laughs> ja sobie ją trzymam, bo chcę czasami sobie coś porobić kryminalnego. Tylko po to. Niedługo pewnie też jakoś będę ją powoli rozwijał, ale jak trochę więcej czasu znajdę. I z tych pojazdów będziemy sobie robić jakieś albo mini projekty, albo sobie powoli je tuningować, bo w większości z tych pojazdów, jak dobrze pamiętam, nawet nie posiada podstawowego tuningu, chociaż w większości ma silniki 1.4 albo 1.6, więc to takie wiadomo, o co chodzi, albo nawet jej 1.2. Skoda Octavia wiem, że na pewno ma 1.4, kiedy ją wprowadzili, to pojechałem od razu ją kupić, nie wiem nawet ile jest dzisiaj warta na ten czas. Wiem, że rynek tutaj strasznie się pozmieniał, chodzi o ceny pojazdów. Pamiętam, że kiedyś ten duży jacht na rybaka, jak ja rozpoczynałem grę, kosztował 10 milionów na tamte ten. Później zrobiłem sobie pół roku przerwy, już kosztowało 50 milionów, tam jakiś tam mega stuningowany. A teraz, jak ja powiedzmy ostatnio patrzyłem, to 60, tak najtaniej gdzieś tam mogę znaleźć sobie tego jacht, ten duży, więc naprawdę rynek się bardzo mocno zmienił i tak sobie skracam, tak nie bita mnie o to, ale szczerze tym burrito się nie da jeździć, bym musiał se poprawić tuning, bo też jak mnie nie było, to trochę system tuningu jakby został zmieniony, jak chodzi o te handlingi i tak dalej, bo wcześniej te burrito to mi się fajnie trzymało drogi, a teraz to niestety zrobiło się jak zrobiło i nie da się, po prostu się nie da. Oj, pominąłem, już gadam do was 12 praktycznie minut, więc chyba będziemy musieli albo przyspieszyć, albo podzielę to na dwa odcinki po prostu, ale zobaczymy. I tak chyba na razie tyle mam do powiedzenia. Jak coś mi się <laughs> przypomni, to powiem. Dobra, jedziemy sobie tak, teraz pojedziemy sobie do Blueberry, później do Dilmore i zrobimy sobie Las Venturas i w Las Venturas się załadujemy. O, Jezu, myślę jak prawdziwy kurier. Fun fact, byłem kiedyś kurierem. Byłem serio kurierem, pracowałem w DPD. Z przyczyn po prostu niedogadania się, no odszedłem z tej pracy, choć czy kurierka była moim marzeniem? Nie, ale tak szczerze chciałem spróbować i wiedziałem, z czym się to je. Powiem tak, nigdy wcześniej nie brałem pod uwagę pracy kurierów pod względem no, prywatnym i takim no, kurier no, doręcza paczki, tak? Ale teraz jak ja pracowałem jako kurier, wiem, co się z tym je i z czym oni się czasami użerają, z jakimi ludźmi, bynajmniej w tym mieście, co my jesteśmy, ja mieszkam, to są ludzie strasznie wredni. Potrafią takie głupoty pierdolić, że naprawdę aż tylko ręka i piznąć w łeb. Ostatnio jak odbierałem paczkę i zauważyłem, że przejechał kurier, się zapytałem, czy przejeżdżał na pod mój adres. Powiedział, że jeszcze nie, właśnie tutaj doręczy kilka paczek i pojedzie do mnie. Ja mówię, dobra, no to jak ci nie było, jestem teraz, to odbiorę, nie? On nawet powiedział, fajnie, że ktoś w ogóle taki jeszcze klient jest, że jak zauważy, to podjedzie i się zapyta, czy weźmie paczkę od niego. Bo są ludzie, którzy widzieli i oni powiedzą, aha, i sobie jadą. To ja mam takie pytanie, to nie lepiej sobie, jak już spotkaliście kuriera, zapytaliście się, czy był na tym adresie? Ja się pytałem dlatego, że mógł zostawić, a ja akurat podjechałem do sklepu. Jeszcze raz gdzieś miałem jechać. No to co nie lepiej nie wziąć kurwa od razu, a później narzekacie, że awizo zostawił. No kurwa, to mnie najbardziej denerwuje. Ja nigdy jeszcze nie miałem sytuacji, że kurier zostawił mi awizo, oprócz no, listu poleconego. Choć wiem, że kurier tak nie powinien zostawiać paczek, ale ja tam pamiętam, jak pojawił się u mnie na ulicy nowy kurier akurat i się zapytał, czy może mi zostawić paczkę, a to była jakaś szafka, pod drzwiami. Ja powiedziałem tak, zostaw pod drzwiami czy koło studni, tam żeby tam nie, jakoś się nie wchodziła w oczy za bardzo, bo jeszcze mi napisał, że ten wolał się zapytać, bo to dość duże. Ja mówię, na przyszłość zostawię normalnie, nikt tu nie kradnie. Choć może się zdarzyć, że się pojawi ktoś i ukradnie, ale to wtedy będzie moja wina, bo na moją odpowiedzialność. Jeszcze mnie poprosił, pamiętam, że to proszę, żeby mi pan napisał SMS-em, że tak, potwierdzam i na własną odpowiedzialność po prostu biorę tą paczkę pod siebie, mimo że mnie tam nie ma. Byłem akurat w pracy. No i tak mu napisałem. No, wiecie, o co chodzi. Rozumiem, że jakby wam ktoś ukradł, by się wkurzył i kurier tak nie powinien, ale jak chcecie serio mieć paczkę, jakby miał być tak przepisowo, przepisowo, to nawet jak was nie ma, no to oficjalnie powinien wam zostawić awizo. Znaczy zostawić. No po prostu wklepać, że jest awizo i tyle, a nie wy się jeszcze się do niego sapiecie. I najczęściej było to tak, jak ja <laughs> pracowałem, taki głupi fun fact, dzwoniłem najczęściej wcześniej do klientów, żeby się upewnić, że jest na pewno w domu, albo żeby zajechać w drodze powrotnej. To tam mi osoba mówiła, tak, jestem w domu, jestem w domu. I mówię, że tam za około 5 do 10 minut jestem pod adresem. Akurat minęło równe 5 minut. Okazuje się, że klienta nie ma w domu. Mówię, dobra, pewnie poszedł do sklepu, to idę do adres obok, zostawię paczkę i wrócę. Pojechałem, znowu nie ma, dzwonię, nie odbiera, dobra. Za chwilę po prostu jadę do następnego adresu. Już kończyłem po prostu daną ulicę, bo to było na tej samej ulicy. I po prostu jeszcze raz dzwonię, żeby się upewnić, czy na serio ktoś jest, może poszedł do sklepu, nie wziął telefonu, różnie to bywa.
Nie odebrała ta osoba. No dobra, mówię, ciul. Obiecała dana osoba, że będzie i nie było, więc co ja poradzę? Awizo. Zajeżdżam na bazę, dostaję opierdol. <laughs> Czemu nie podjechałem na ten adres? Ja mówię, patrz, dzwoniłem do tego klienta wcześniej. Odebrał telefon. Powiedziałem, że będę tam od 5 do 10 minut. Zobacz, to na skanerach wszystko widać, jak chodzi o lokalizację i o której się mniej więcej godzinie było, nie? I mówię, patrz, przez ten czas zrobiłem kolejne domy, tak naprawdę minęło dobre 20 minut i dalej osoba nie odbierała telefonu. Minęła godzina, nie odzwoniła ta osoba, więc pozostawiłem awizo. No to, no bo twierdziła osoba, że cały czas była w domu, a nie podjechałeś na jej adres. Ok. <laughs> Takie jaja były. Ja się okazało, że ta osoba jest po prostu <laughs> pierdolnięta na głowę i twierdzi, pamiętam, że raz do mnie zadzwoniła i się spultała, że ja powinienem czekać pod jej adresem na tę godzinę. Ja powiedziałem, że godziny nie będę czekał, bo to jest szkoda mojego czasu i przez ten czas zrobię kolejne 10 adresów i będę miał po robocie, a nie oznacza, że pani jest jako jedyna. Znowu się pojawiła skarga. Ach, takie życie, dlatego od tamtej pory po zakończeniu pracy <laughs> szanuję pracę kurierów. Znaczy wcześniej nie szanowałem. Szanowałem, ale wiadomo, nie brałem pod uwagę takich klientów. Ja już po prostu wolę powiedzieć, a zostawił awizo. Chuj, zostawił awizo. Czy miałem sytuację, że kiedyś zostawił awizo, że byłem w domu? Tak, ale akurat spałem i telefon wyciszyłem. Jak mówię, jak pracuję na dwuzmianówkę, czyli dzień i noc, jak jestem po nocce, ciężkiej nocce, to po prostu wyciszam telefon i nie odbieram telefonów najczęściej. No wiadomo, że telefon, że wyciszony, a też dwa, po prostu wolę se odespać. Wolę se później odebrać paczkę. No i taka situation. No i chyba tyle. Dobra, koniec mojego gadania. Wrócę do Was mniej więcej koło podsumowania, bo już gadam do Was około 20 minut, a mam tutaj jeszcze troszkę do wykonania. Jak już widać, zakończyłem swoją pracę. Oczywiście się troszkę zagapiłem i na to weszłem w rytm pracusia i trochę już dawno ten, ale tam o 4 punkty, więc nic się chyba złego nie stanie. Pozwolicie, że sobie dorobiłem, <laughs> bo taki głupi fun fact. Zatankowałem na jakiejś stacji, co kosztowało litr benzyny 260 PLN. No to ja takie co, kurwa? Choć ja widziałem najdroższe tutaj na serwerze za 180, a najtaniej 120, więc tak dla mnie to był taki szok i zapłaciłem 23 tysiące chyba 500 za pełny bak, bo się okazało, że ja jeździłem na rezerwę. Tak mówię, o kurwa. <laughs> Ale tam już zakończyliśmy tą swoją pracę i aktualnie jadę do domku sobie odstawić ciężaróweczkę moją, mojego busika do następnej pracy. Kiedyś się zatrudnię, może karę nie dostanę finansowej na kurierce, nie? I za chwilę tak naprawdę wchodzimy do podsumowania, bo ten film i tak jest strasznie wydłużony, przedłużyłem go, choć nie powinienem. I tak naprawdę widzimy się na podsumowaniu, bo tylko tak naprawdę dojadę do domku i sami zobaczycie koszt wynajmu tego domu. Właśnie dojeżdżam do swojego domku, tutaj co moja piękna Sabra stoi, właśnie musimy nią troszkę ruszyć, żeby ona nie znikła. Denerwuje mnie ten system znikania pojazdów co 2 dni, jeśli nie ruszymy tym samochodem. Z jednej strony trochę rozumiem, żeby była optymalizacja jakaś ale to jest tak naprawdę troszkę denerwujące, choć wiem, że tutaj ludzie mają masę samochodów i może być ten problem, więc sobie tak naprawdę zrobimy cyk. Zobaczymy, ile w ogóle opłata mnie domku wyniesie, bo ja szczerze ostatnio płaciłem tylko 2 dni, a nie zwróciłem uwagi, ile tam jeszcze jest maksymalnie. Dobra, jeden raz opłaciłem. O Jezu, system mi się zbagował. O, i teraz lepiej. I fajnie, opłaciłem za 75 tysięcy, więc idziemy do naszego podsumowania.